Hej, cześć, dzień dobry, dobry wieczór. Trochę nie wiem, które wybrać. Zazwyczaj z moimi uczniami witam się prostym Hi, how are you? How's your day going? Jest ono trochę bardziej uniwersalne niż nasze polskie dobieranie odpowiedniego powitania do odpowiedniej osoby. W każdym razie <laughs> witam Cię w tym krótkim filmiku, który ma powiedzieć, co tak właściwie tutaj robię. Ja jestem Marysia i jestem członkiem załogi Talkersów już ponad 2 lata. Tak, ponad 2 lata. I z tej perspektywy czasu mogę powiedzieć, że jestem pasjonatką tej pracy. Bardzo ją lubię. Oprócz tego studiuję zaocznie kryminologię prawniczą. Przedtem studiowałam po angielsku prawo karne z elementami prawa europejskiego, co otworzyło mi drzwi i perspektywy na język angielski prawniczy i biznesowy, tak zwane Legal English, Business English. Natomiast większość moich uczniów jest zainteresowanych głównie General English, czyli językiem angielskim ogólnym, jako takim, rozmową, ponieważ w trakcie naszych lekcji po prostu sobie gadamy. Rozmowa ma wiele definicji, ile ludzi, tyle zainteresowań, opinii, różnych argumentów. No i też właśnie dlatego stawiam dość duży nacisk na indywidualne podejście do moich uczniów. Zawsze staram się dobrać czy to zadanie domowe, czy po prostu temat rozmowy pod najbardziej użyteczne słownictwo dla tego ucznia. I też staram się stwarzać jak najbardziej komfortową, przyjemną i taką otwartą atmosferę do nauki tego języka, bo tylko wtedy jest ona efektywna, przynajmniej z tego, co dla mnie zadziałało i dlaczego tak lubię uczyć się angielskiego i dalej się w tym kierunku rozwijać. Lubię też metodę skojarzeń, skojarzeń z popkulturą. No i mogłabym tak gadać i gadać i gadać, dopóki ktoś mnie nie zatrzyma. <laughs> Natomiast chciałam tylko dodać na sam koniec, że można zarezerwować ze mną lekcję intro, lekcję wprowadzającą, na której porozmawiamy sobie o Twoich celach, o tym, co chcesz osiągnąć, rozpoczynając kurs języka angielskiego. Porozmawiamy trochę po polsku, trochę po angielsku, w zależności od tego, co na ten moment jest komfortowe. And well, we will start your English journey together. Rozpoczniemy wspólnie Twoją naukę języka angielskiego, Twoją drogę nauki języka angielskiego. You may wonder where my accent's from. Well, it has nothing to do with my surname. I'm 100% Polish. But when I worked in Ireland for a couple of months, some people thought that I am Canadian. But I like to say that I'm a Polish girl raised in American movies, and that usually clarifies the situation.